Dzień dobry, Piotr Karnas, witam w studiu Telewizji Tarnobrzeg. Dzisiaj w programie Gość Tygodnia prezes Tarnobrzeskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, pan Tomasz Lenard. Dzień dobry, panie prezesie.
Witam panie Piotrze, witam państwa.
Panie prezesie, kilka tematów, które chcielibyśmy dzisiaj w naszej rozmowie poruszyć, a pierwszy to taki, internet, szybki internet, czyli doprowadzony światłowodem do, do każdego mieszkania. Temat już funkcjonuje od jakiegoś czasu wśród, wśród mieszkańców, widać, pojawia się na forach internetowych, wzbudza różnego rodzaju emocje. Trochę szczegółów poproszę.
Proszę państwa, zgodnie z wnioskiem mieszkańców, z różnego rodzaju sugestiami podjęliśmy decyzję o modernizacji całej sieci światłowodowej, czyli modernizacji internetu. Tutaj poszliśmy w kierunku najnowszych rozwiązań technicznych, to jest pasywnej sieci optycznej G P O N, które w najbliższej przyszłości daje nieograniczone możliwości świadczenia dodatkowych usług, chociażby nawet takie usługi jak monitoring wizyjny i wiele, wiele innych, telewizja i tak dalej. W tym roku przeznaczyliśmy na to sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych i prace na dzień dzisiejszy są zaawansowane w siedemdziesięciu pięciu procentach. Dotarliśmy do siedemdziesięciu pięciu procent budynków, w których świadczymy te usługi. Do końca roku te prace mają być zakończone, czyli już w tych budynkach można dzisiaj świadczyć tą usługę szybkiego internetu. Propozycja, jaka została skierowana przez nas do naszego klienta, przez nas, to jest dwie opcje, czyli pakiet złoty, to jest szybkość dwadzieścia pięć megabitów na sekundę przy odpłatności osiemdziesiąt złotych. Drugi pakiet platynowy to jest kwota sto dziesięć złotych za pięćdziesiąt megabitów na sekundę. Niezależnie obok tego funkcjonuje no stary, powiedzmy, internet. I tutaj taką ciekawostką jest, proszę porównać dwadzieścia pięć pięćdziesiąt, a pakiet brązowy to jest trzy do sześciu megabitów, a dwadzieścia pięć czy pięćdziesiąt. Też ta szóstka to jest w okresie, kiedy po prostu jest mniejsze obciążenie sieci, czyli nocą od jedenastej do rana. Natomiast pakiet srebrny to jest i tutaj za czterdzieści złotych, a za pięćdziesiąt cztery złote mamy pakiet srebrny, szybkość od sześciu do dziesięciu megabitów.
Czyli różnica jest spora. No różnica jest spora, możliwości na pewno też będą zdecydowanie większe niż do tej pory. No cena niestety też wyższa.
No ale, ale no coś za coś po prostu. No usługa, usługa po prostu kosztuje i y, powiem, że jesteśmy zdecydowanie najtańsi, mamy najlepszą ofertę na naszym rynku.
Nie ma nic za darmo.
Jedynym konkurentem, który powiedzmy gdzieś tam y, jest na naszym powiedzmy poziomie, jest to T P S A. Na dzisiaj, żeby jeszcze dodać, o czym świadczy, że jesteśmy dobrym operatorem, mamy ponad cztery tysiące umów zawartych na usługę internet, świadczenie usług internetowych.
I masę przybywa nam podmiotów instytucjonalnych w okresnym, ostatnim okresie czasu po uruchomieniu tejże usługi. Po prostu ta ilość po prostu jest niesamowita. Także to świadczy o tym, że świadczymy bardzo dobre usługi w tym zakresie.
A ten szybki internet, pan mówi o siedemdziesięciu pięciu procentach zaawansowania dostarczania dojścia do budynków. W mieszkaniu już kiedy będzie można go odbierać?
W tych siedemdziesięciu pięciu procentach budynków mamy światłowód w budynku.
Już można.
To tylko jest kwestia konkretnego klienta, który chce mieć i doprowadzamy światłowód, loko, gniazdko koło komputera.
Sygnał cyfrowy telewizji. Następne zagadnienie.
Proszę Państwa, no przyjęliśmy taką zasadę, że inwestujemy w internet. Jest, jest to ogromne zapotrzebowanie, rynek jest ciasny i chcieliśmy być pierwsi, a żeby nie gonić później konkurencję. Także staraliśmy się tu inwestować. Natomiast telewizję odłożyliśmy sobie na okres późniejszy, o tym za chwilę powiem. Na, w tym roku uruchomiliśmy tak promocyjnie, czy szesnaście programów cyfrowych. Nie ukrywam, dzisiaj na zarządzie dyskutowaliśmy na temat uruchomienia telewizji cyfrowej w przyszłym roku. Myślę, że to gdzieś powinno być koło miesiąca kwietnia, maja. No ale to znowuż potrzebne są znaczne środki, bo inwestycja ta kosztuje około trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Wszystko zależy od kursu dolara.
A kwestia, która również się pojawia w, w rozmowach z mieszkańcami Tarnobrzega, dostarczanie i sygnału telewizji kablowej, i dostarczanie szybkiego internetu, no poza zasoby mieszkaniowe Tarnobrzeskiej Spółdzielni, poza bloki, powiedzmy wprost, czyli na te osiedla wiejskie, rolnicze, które są wokół Tarnobrzega. Jest taka możliwość?
Tak, ja dodam, że my świadczymy usługi internetowe i telewizji kablowej w Skopaniu i w Nowej Dębie. Jesteśmy operatorem na całych zasobach i komunalnych, i zasobach budynków spółdzielczych. Natomiast jeśli mówimy o Tarnobrzegu, bo tutaj spotykamy się w Tarnobrzegu, to proszę Państwa, jesteśmy z sygnałem przy ulicy Bema, czyli dosłownie krok od Zakrzowa. Jesteśmy na wysokości kościoła w Mokrzyszowie. Jesteśmy koło wieży ciśnień, powiedzmy tutaj koło Miechocina i nasze działania w przyszłym roku i w latach następnych będą skierowane właśnie rozbudowie sieci internetowej telewizji właśnie w kierunku tych domków jednorodzinnych. Cały Tarnobrzeg jest objęty, czyli cały Dzików, te osiedla, jak to nieładnie mówimy, mówimy na Dzikowie wiejskie, czy domków jednorodzinnych na dzisiaj już mają i rozbudowujemy cały czas tą sieć internetową i telewizją, telewizyjną w domkach jednorodzinnych.
No tak, ale powiedzmy na przykład o Ocice, Wielowieś, Sobów, czy technicznie jest to możliwe, czy to jest tak drogie, że aż nieopłacalne?
Gdybyśmy rozmawiali trzy lata temu, to pewne rozwiązania w ogóle były kosmiczne. Dzisiaj przy rozwoju techniki to, co kiedyś było niemożliwe, jest możliwe. Jest to kwestia finansów. Nawet trudno sobie wyobrazić, jakie możliwości będziemy mieli na wiosnę za rok, co zostanie wybudowane, wybudowane czy stworzone, powiedzmy, w tej, tejże dziedzinie. Są to osiedla w zasięgu, bo jeśli mówimy o Ocicach, no to jesteśmy, będąc koło kościoła w prawo, idąc od ulicy Sienkiewicza, wchodzimy w kierunku Ocic. Pytanie, czy będzie to drogą kablową, czy też będzie to przesył drogą radiową. Nie jestem w stanie odpowiedzieć na ten moment. Nie zajmujemy się tąże kwestią jeszcze w tym kierunku. Na dzisiaj rozbudowujemy y, intensywnie na Mokrzyszowie.
Panie prezesie, inny temat, który no, trwa już pewnie kilka, jeżeli nie kilkanaście lat, docieplanie budynków, termomodernizacja zasobów mieszkaniowych Tarnobrzeskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Jak dużo zostało?
No trwa to dwadzieścia lat.
dwadzieścia lat. Jak dużo zostało, żeby było zakończone?
Ta dziedzina jest nam no, w naszej pracy bardzo istotna, jeśli chodzi o ocieplanie czy, czy termomodernizacja. Natomiast muszę zwrócić uwagę, że są prace bardzo kosztowne. Ocieplenie statystycznej klatki to jest około stu dwudziestu tysięcy złotych, czyli taki statystyczny budynek to jest rząd pół miliona złotych. Na Sienkiewicza, tutaj koło siedziby telewizji, realizujemy zadanie wieżowiec Sienkiewicza sześćdziesiąt trzy, koszt dziewięćset prawie pięćdziesiąt tysięcy złotych. Zwrot, w sensie patrząc, sfinansowanie tej, to jest ponad dwadzieścia lat odpłatności w wysokości złoty czterdzieści za metr kwadratowy powierzchni użytkowej. Także są to ogromne nakłady. W tym roku zrealizowaliśmy ogromne zadanie, to jest dziesięć budynków. Oczywiście nie tylko z własnych środków, ponieważ skorzystaliśmy z kredytów termomodernizacyjnych. Dzięki tym kredytom dostajemy również premię termomodernizacyjną, która zmniejsza również koszty. Staramy się wziąć kredyt, jeśli się ma wolne środki, staramy się szybko spłacić, czyli o tą premię zmniejszamy koszt tejże inwestycji. Na dzień dzisiejszy, po zakończeniu inwestycji tego roku, czyli tych dziesięciu budynków, mamy jeszcze czterdzieści siedem budynków do zrealizowania. Choć mówię, te czterdzieści siedem budynków to nie jest adekwatne do tych dziesięciu, ponieważ są budynki sześcioklatkowe i dwuklatkowe. Także myślę, że przy tego typu pracach cztery pięć lat udałoby się ten proces zakończyć. Ale proces termomodernizacji to nie tylko ocieplanie budynków.
Tak, okna.
Okna jest to etap prawie zakończony, to już jest problem śladowy, docieplenie stropodachów, modernizacja węzłów cieplnych. No jest cały, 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 całe spektrum tego tematu.
Proszę, a proszę powiedzieć taką, tak, taką rzecz.
Pan na pewno będzie te dane miał, bo pan pracuje w, w tej branży od lat. Docieplanie, ogrzewanie kiedyś, kilkanaście lat temu, kiedy jeszcze nie była rozpoczęta modernizacja termiczna i, i ogrzewanie teraz przez sezon, to są duże różnice w dostarczanym cieple?
Proszę Państwa, przy każdym, przy każdych pracach termomodernizacyjnych yy, zwracamy się do P E C u o zmniejszenie tak zwanej yy, opłaty, to się nazywa opłata moc zamówieniowa, yy, i zmniejsza się to. Natomiast trzeba by to odnieść w stosunku do gigadżulów, czyli do ilości ciepła zużytego, nie do kosztów. No bo wiadomo, koszty jakby tak przez lata spojrzał, to te koszty wzrosły kilkadziesiąt procent. W związku z tym trzeba by odnieść do jednostki ciepła, które budynek pochylił. Są, są różnego rodzaju sytuacje. Generalnie każdy budynek, który został ocieplony, ale mówię kompleksowo, ze stropem, z piwnicami, obniżane są koszty zdecydowanie.
Też się zmienia nie tylko wygląd tych budynków, docieplanie estetycznie bardziej wyglądają, są, są ciekawsze kolory, bardziej przyjemne dla oka, ale zmienia się otoczenie wokół tych budynków. No, widzieliśmy niedawno, w, w tym roku bodajże tutaj na ulicy Matejki realizowane były mm, remonty parkingów.
No akurat przykład ulicy Matejki jest może takim nieszczęśliwym, bo to był pewien problem związany z zalewaniem tychże parkingów przez, z powodu podniesienia ulicy Orzeszkowej.
Parkingi, chodniki.
Natomiast co roku, w zeszłym roku wykonaliśmy ponad trzysta miejsc parkingowych.
trzysta nowych czy trzysta wyremontowanych?
trzysta nowych, trzysta nowych miejsc parkingowych. I powiem, że jest to kropla w morzu potrzeb. W tym roku no mamy aurę taką, jak mamy, cały lipiec, sierpień praktycznie lało. Mieliśmy problemy z realizacją tych zadań, ale jeszcze w tym roku realizować będziemy czterdzieści miejsc parkingowych na Dzikowie, czyli między ulicą Tarnowskiego a Marczaka. Będziemy realizować miejsca parkingowe przy budynku Dekutowskiego dziesięć, tylko tu czekamy na wymianę sieci ciepłowniczej przez Przedsiębiorstwo Energii Cieplnej. Będziemy realizować jeszcze parkingi, planowaliśmy parkingi przy Dąbrowskiej, no ale ze względów powiedzmy finansowych przekładamy to na rok następny i w zeszłym roku w kilku miejscach i też dzisiaj właśnie na zarządzie wytypowaliśmy miejsca i tutaj cośmy wcześniej rozmawiali, chcemy porządkować teren tutaj w, w okolicy Banku P K O, czyli tutaj ulica Orzeszkowa. No, to jest takie miejsce trochę zapomniane przez, przez nas, powiedzmy.
Przez spółdzielnię.
No, można tak powiedzieć.
Tak wyszło.
No, nie wynika to z braku yy, no, niedbania o mieszkańców, tylko po prostu no, jak się robi w jednym miejscu, no to trudno wszędzie być.
No ale będzie, ale będzie lepiej. Tak.
No ale staramy się tak dysponować tymi środkami, żeby każdy czerpał z tego funduszu remontowego w taki sposób no, racjonalny i równomiernie rozkładany.
Tą optymistyczną informacją dotyczącą najbliższego otoczenia telewizji miejskiej zakończymy rozmowę. Dziękuję serdecznie za wizytę w studio.
Dziękuję panu.
Dziękuję również Państwu. Prezes Tarnobrzeskiej Spółdzielni Mieszkaniowej Tomasz Lenard był dziś gościem w programie Gość Tygodnia w Telewizji Tarnobrzeg.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.